Po 7 latach po reaktywacji sekcji piłki ręcznej w Cracovii awansowałyśmy do pierwszej ligi.
Tym żyjemy. Ja na przykład wstaję rano i żyję tylko tym, że wieczorem mam trening. I wiem, że dziewczyny tak samo, bo to jest fajne, to jest nasze życie.
Cracovia to nie jest tylko gadanie i tylko granie, ale mocny power, damy sobie radę.
I pokażemy, jak się gra agresywnie i mocno na boisku. Myślę, że ja mogę to zagwarantować.
I o nic w życiu tak nie walczyłam nigdy jak o tą małą piłeczkę, także...
Mamy nadzieję, że będziecie tu z nami na hali Stulecia Cracovii i będziecie nas wspierać i uczestniczyć razem z nami.